Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Nie wiem, czy zdołam zaspokoić Państwa głód informacyjny, ale pokażę Państwu, gdzie my mamy głód informacyjny i no, przykro mi, niestety nie zdołam, chociaż ta impreza wieczorna jest kusząca, ale za, w ciągu dnia będę musiał pourzędować troszeczkę w, w ministerstwie. Natomiast jesteśmy jak najbardziej otwarci na kontakt bezpośredni czy, czy mailowy. Jeżeli chodzi o pomysły, dobre praktyki w tym obszarze, nie mamy zamiaru wymyślać koła od nowa. Tu było wspomniane, że rozpoczynałem karierę w ministerstwie, tak, tylko że gospodarki, a teraz przeniosłem się do administracji i cyfryzacji. Osobiście, zresztą z, z wolą ustawodawcy, rząd jest traktuje jako jedno ciało. Dla mnie jest to awans horyzontalny, inne projekty, normalna rzecz. Także w sumie nie zmieniło się moje działanie, dlatego że zarówno poprzedni szefowie, jak i, jak i obecny szef wyraźnie na początku wskazał, że jest otwarty i należy współpracować z biznesem, co mnie bardzo ucieszyło, bo lubię to robić i lubię się inspirować od biznesu. Nie mamy czasu sprawdzić sami wszystkich rozwiązań i, i dlatego po prostu jesteśmy otwarci na, na dobrą praktykę. Natomiast organizatorzy zaproponowali kilka tematów, żeby, żeby z, z omówić i skomentować. No i te, tak wyszło, no nie da się zrobić całej prezentacji, ale z, z jednego tematu, dlatego je zebrałem razem, zwłaszcza że spotykamy się raz do roku i trzeba skorzystać z tej okazji, ale też skorzystam z tej okazji, żeby poza tymi tematami pokazać elementy strategiczne, które są realizowane w obszarze informatyzacji i gdzie właśnie oczekiwalibyśmy pomysłów i wsparcia z Państwa strony, jak, jakie projekty rozpoczynamy w, w nowej perspektywie. No, pierwszy temat, open source jako siła napędowa przedsiębiorczości. Ja tak naprawdę zaznaczyłem Open Source Day, czyli ten net, networking jest dla nas siłą napędową, bo tematy żyją z ludźmi, pomysły żyją z ludźmi i tak jakby ta innowacyjność, tak, tu słyszałem, tak, rzeczywiście to wytrych. I my tą innowacyjność postrzegamy, ja uwielbiam, jak, jak mówią, zwłaszcza samorządowcy, tak, że Najlepiej się udają rzeczy, jak przychodzi taki jeden, co nie wiedział, że się nie da. I właśnie takich ludzi i takich rozwiązań poszukujemy, bo wtedy właśnie pojawia się ta innowacyjność, zrobienie czegoś w inny sposób, a tak naprawdę w zarządzaniu w administracji, do czego nas zachęcają, to jest, to się mieści w ramach P D C A, czyli Plan Do Check Act, czyli najpierw sprawdź, czy dane rozwiązanie przynosi, dana interwencja przynosi korzyści, a dopiero potem ją wdrażaj, czyli tak jakby w mniejszej skali to, to R and D. Open source jak najbardziej się do tego nadaje. Ja staram się również promować w Ministerstwie Gospodarki taką podstronę, zrobiłem open source dla, dla M S P i tam starałem się publikować informacje. Nie, open source nie tylko rozumiany jako software, ale również hardware, tak, bo jest w, w tym obszarze, ale open source również rozumiany jako źródła informacji, no chociażby pochodzące z, z administracji. Kiedyś i z, udało mi się w miarę skutecznie zwalczyć zapis copyright na stronach internetowych W W W urzędów i przemycić Creative Commons, tak, więc, bo to była po prostu pomyłka, bo chodziło o copyright do layoutu, a nie do treści, które są w środku udostępniane. No i właśnie przez takie małe naprawianie tej rzeczywistości promujemy ten open source, ten networking między ludźmi. Myślę, że w Ministerstwie Cyfryzacji też uda mi się stworzyć taką stronę, podstronę open source dla administracji. Komisja Europejska również to wspiera. Jest taki portal JoinUp, gdzie jest udostępniany freeware'owy również, ale no w ogóle open source i, i zachęcam do, jakby do kontrybucji również w, w tym obszarze, żeby się pokazać. Nie widzę nigdzie postępu czasu, więc proszę mnie jakby co strofować. Mowa była o chmurze. Czy, czy, czy konieczność, czy, czy, czy idea? No, myślę, że tak samo jak biznes, administracja postrzega, postrzega w tym, zresztą są duże naciski, żeby przenosić koszty kapeksowe na, na opeksowe, no bo nawet Ministerstwo Finansów, tak, z, tak powiem, hamuje i inwestycje w tym obszarze i tak powiem, administracja, która ma tak naprawdę głód know-how, zauważyła już, że poprzez kupowanie samych licencji to know-how jakoś nie chce przyjść, tak więc tak jakby kupienie usługi i też outsourcowanie, czy też body leasing, no różne takie metody się pojawiają, że następuje ta wymiana. No dopóki administracja nie ustanowi odpowiednich wynagrodzeń w, ty, w tym obszarze, to to know-how będzie musiała nabywać sama z rynku, a nawet jeżeli ustanowi, to nadal będziemy dążyć do budowania centrów kompetencyjnych i wymiany wiedzy w tym obszarze, dlatego że no ja osobiście, ale zresztą tak, taka jest też strategia rządu i, i, i ta strategia Ministerstwa Cyfryzacji, gdzie jest mowa o państwie optimum, czyli minimum interwencji, jaka jest niezbędna w danym obszarze, żeby wykonywać funkcję, funkcję państwa. I wczoraj byłem na takiej konferencji P T N dwa zero i jedna z, z, z pre, prelegentek w, w części Inspiracje, zapomniałem, jak się ta fundacja na, na, nazywa, Odnowa, to Fundacja Odnowa, bardzo ciekawą rzecz za, za, zaproponowali. Jedna to jest centra usług wspólnych, do czego nie jestem przekonany. Tu nie chodzi o centra usług wspólnych I T, tylko właśnie outsourcowanie procesów w administracji księgowych, H R-owych i tak dalej. No oczywiście to się wiąże tak z systemami, które będą to w modelu chmurowym, prywatnym czy hybrydowym obsługiwać, ale drugi model, który bardziej mi się, element, który mi się bardziej spodobał, skandynawski, że rząd, nakładając obowiązki na, na samorządy, czy też ustawodawca, tak, nakazuje zapewnienie pewnych usług, na przykład jak edukacja czy opieka zdrowotna, ale nie dostarcza tych usług, tak? Czyli samorząd nie obarcza się po pierwsze tymi kosztami i, i nie nakręca kosztów również zatrudnienia w tym obszarze, a współpracuje z N G O sami, biznesem, żeby pewne funkcje, czyli partnerstwo publiczno-prywatne. Dlaczego mówię o tym przy okazji chmury? No, mówię o tym przy okazji chmury, dlatego że no, musi się pojawić ten element zaufania, kiedy jest przechowy-, przetwarzanie danych publicznych i administracja ma pewne obowiązki, jeżeli chodzi o za-, zabezpieczenie tego przetwarzania. Tak? I prowadzimy w tej chwili projekt pilo-, pilotażowy, jeżeli chodzi o wprowadzenie rozwiązań dla J S T, a dla tego sektora rządowego to tak naprawdę chmurę wdrażamy po to, żeby piki obsługiwać. Tak? Istnieje okresowe zwiększone zapotrzebowanie na moc obliczeniową w, róż-, w różnej formie i to będziemy się starali kolegom i koleżankom dostarczyć, żeby mogli już te konkretne usługi świadczyć, czyli uruchamiamy enablera. Ale na pewno jeżeli chodzi o strukturę kosztów, to jest to już must dla administracji i czy zrobi prywatną, hybrydową czy, czy publiczną. Na przykład publiczna w obszarze udostępniania danych rejestrowych świetnie się nadaje. Tak? No dane i tak są online, to można je nawet za granicą, przecież to jest tylko replika. Tak? Więc jakby nie ma w tym obszarze problemów, są rozwiązania, w szczególności na przykład faktury można też za granicą przechowywać, tak? To przepisy doskonale regulują. Myślę, że w tym obszarze również wyjaśnią się pewne zasady, jeżeli chodzi o relacje w zakresie danych między Unią a Stanami. To będzie dość, dość ważne dla niektórych firm, które są dzisiaj też partnerem i to też pokazuje, jak ważny jest open source, no bo któż jest, jest partnerem, tak? Du, duże firmy, no i jeden z partnerów sam kiedyś udostępnił kody, tak, źródłowe do, do peceta, a drugi, tak, zresztą jeden i, i drugi, i trzeci też zmieniają swój model funkcjonowania w stronę usługowego, a administracja jak najbardziej tego potrzebuje, czyli przesunięcia kosztów w, w czasie, co, co również dla gospodarki i państwa jest skuteczne i efektywne, bo te, te pieniądze można zainwestować w, w coś innego, tak? I cenimy, jeżeli chodzi o wartości niematerialne i prawne i, i intellectual property, bardzo to cenimy, ale jeżeli to nie wytwarza wartości do, dodanej, to no, administracja nie, nie, nie musi tego nabywać. Jeżeli chodzi o wsparcie dla projektów otwartych i, no, i w szczególności w nowej perspektywie, ja osobiście rozumiem to bardzo szeroko, czyli chodzi tutaj również o takie projekty, które są robione i, i możliwe są do, do, do robienia w partnerstwie, czyli zaprasza się do tego partnerów spoza sektora finansów publicznych, regulują to zasady dofinansowania. Ja w M G takie projekty robiłem, teraz w M A K-u również robimy to w partnerstwie, w szczególności kiedy projekt potrzebuje takiego elementu badawczo-rozwojowego właśnie, żeby się przekonać, czy warto jest potem inwestować w dane rozwiązanie. Na razie korzystamy z, z jednostek z sektora badawczego, ale mogą być również konsorcja, a później będziemy również otwierać to dla, w szczególności chmurę będziemy otwierać również dla partnerów biznesowych, bo ja powiem, jest to jeden z modeli. Oczywiście drugim modelem są, zanim się jeszcze wejdzie w, w przetarg, to normalne dialog techniczny, tak, czyli zorientowanie się jednak, co jest dostępne na polskim rynku i na przykład open source też się rozpowszechnia dzięki temu, że jest coraz więcej specjalistów i wsparcia, bo administracja, jeżeli coś bierze i musi u, u, trwałość i stabilność danego rozwiązania utrzymać, to musi mieć pewność, <laughs> jak sama nie ma wewnątrz, to musi mieć pewność, że na rynku istnieją specjaliści i można ich zakontraktować. No, ta otwartość przejawia się również w udostępnianiu danych do tworzenia własnych projektów. Centralne Repozytorium Informacji Publicznej, da, portal dane publiczne kropka gov kropka p l, czy zaraz jak mi się uda przenieść domenę data kropka gov kropka p l. Istnieje taki polski już portal. Po, po raz drugi rozporządzenie jest zmieniane, jest rozszerzany zakres informacyjny. Oczywiście, że jeszcze kuleje, bo tam nie ma A P I do raw data, albo teraz wytwarzają. Natomiast jeżeli tylko się pojawia ktoś, kto chce z tego korzystać i mówi, jaka ma być, tak, proponuje jakąś konkretną specyfikację interfejsu wymiany, no to zaczyna to działać, tak? Czyli przez, my dba, zaczynamy dbać wtedy o to, żeby, żeby to nie były P D F-y, Excel, no czasami tak, C S V to jeszcze, czy tam Excel nawet jak cię mogę, ale y, z tego, co widzę, to, to po prostu w innych państwach i z tego wnioskuję, że odbiorcom zależy na raw data, tak, i na A P I, które mogą wykorzystywać i na danych aktualnych i, i stabilnym dostępie. O, tak powiem, środkach unijnych jeszcze chwilę powiem, także ta otwartość, no myślę, że poprzez chociażby krajowe ramy interoperacyjności i inne elementy, gdzie jest wymagana neutralność technologiczna, no ale nie, nie rozumiana, że nie możemy zastosować konkretnej technologii, technologii, bo tak jakby zastosowanie konkretnej technologii wpływa na, ef- na efektywność, tylko chodzi o to, żeby nie wpaść w vendor locking, chodzi o to, żeby rynek zamówień publicznych był otwarty dla wszystkich przedsiębiorców i żeby były spełnione pewne standardy, żeby administracja mogła przenosić swoje rozwiązania. Także to, to pojęcie nie jest takie same, to jest zaszyte, tak? Tak jakby w wymaganiach naszych krajowych i unijnych jest to jak najbardziej zaszyte. Open source w zamówieniach publicznych, jakie zalecenia? Ja zamówiłem teraz, zwłaszcza po zmianie ustawy o zamówieniach publicznych, wyspecyfikowanie przez wcześniej władzę wdrażającą, teraz Centrum Projektów Polska Cyfrowa, zmienili nazwę, wyspecyfikowanie w końcu wzorcowej umowy i kryteriów pozacenowych i osobiście łatwiej jest na przykład wyspecyfikować do, do chmurowych. Jeżeli chodzi o open source, oczywiście, że ktoś może takie, takie wymaganie bezpośrednio sprecyzować, ale to, że nie możemy na przykład ograniczyć tylko do, do open source, wykazuje też to znaczenie samego open source'u, że tak jakby dorównał innym rozwiązaniom, także no nie ma już takiej, nie ma takiej przewagi przez to, że tak jest czymś niezwykłym. Stał się tak jakby normalnym elementem i, i można jak najbardziej takie wymaganie stworzyć. Ja osobiście i będę zachęcał, jestem zwolennikiem licencji niewyłącznych, bo tak jakby nie widzę potrzeby, żeby administracja kupowała licencje wyłączne, co będzie rozwijać produkty na tej bazie, nie, nie ma takiej potrzeby. Może zostawić licencję dostawcy, co, co zmniejsza koszt dostarczenia rozwiązania. Dostawca może sobie inną linię produktową na bazie tego rozwijać, proszę bardzo. Administracja i tak te rozwiązania po jakimś czasie degradują i jeżeli ktoś nie utrzymuje, to po pięciu latach trzeba to wymienić. Tak? Technologia idzie do przodu. Bardzo ważne jest też przy tych zaleceniach to, co, o czym zapominamy, czyli odbiory częściowe, odbiory warunkowe, takie będę tam kolegom zawsze przypominał. No, czekamy też wdrożenie nowej dyrektywy o zamówieniach. Mam nadzieję, że nic w tym obszarze nie, nie popsuje, ale no chcę taki zestaw kryteriów pozacenowych i, i jestem otwarty na propozycje, bo oczywiście zdaję sobie sprawę, że w obszarze software'u, hardware'u, systemów trochę inne kryteria e, e, mogą powstać, ale nawet e, samorząd zamówień publicznych e, ciekawe kryteria stosuje, tam te, też ich podglądamy. No, są takie kryteria jak rozszerzona gwarancja, czas dostawy, to są tak jakby najprostsze, ale gotowość rozwiązania właśnie do podłączenia do chmury czy wirtualizacja rozwiązania, te kryteria jako pozacenowe, możliwe do skwantyfikowania oceny pojawiają się. Jak najbardziej jesteśmy otwarci na to, żeby włączyć inne, zachowując tą zasadę otwartości technologicznej. Miałem w tamtą stronę, dobrze. To teraz trochę z tych elementów nudnego urzędnika i dlaczego uważam, że trzeba być nudnym urzędnikiem? Trzeba być nudnym urzędnikiem dlatego, że strategia państwa powinna być stabilna, tak? Czyli to powiedzmy, jak założyliśmy w jakiej perspektywie, to powinniśmy powtarzać to samo, czy wdrażać to samo, a nie, tak powiem, z kadencji na kadencję wymyślać nowe rozwiązania, ale praca w administracji nauczyła mnie, że że jest przyjemna w, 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 w tym obszarze, że niezależnie od tego, co by Państwo mi nie powiedzieli, że należy to robić, odnajdę to Państwu i w przepisach, i w strategiach. Czyli tak jakby założyliśmy, że wszystko trzeba robić i będziemy dobrze to robić, no tylko się okazuje, że potem zapominamy, co zapisaliśmy, albo nie ma komu tego robić. Więc strategia, no to nie jest robienie jednak wszystkiego, tylko skoncentrowanie się na pewnych, na pewnych lewarach, tak? Czy skoncentrowanie się na pewnych elementach kluczowych, bo po pierwsze, tak jak powiedziałem, albo nie trzeba interwencji, bo rynek doskonale to obsługuje, albo po prostu zjawiska społeczno-gospodarcze same to obsłużą i żeby, żebyśmy, nie wiem, jak bardzo chcieli, to tego nie zmienimy. To są trzy elementy, które występują w strategiach, zarówno jak Państwo popatrzycie od tych dziewięciu strategii krajowych, potem jest strategia rozwoju Unii, Polski, potem jest strategia Sprawne Państwo i ta już jest zarządzana przez Ministerstwo Cyfryzacji. Tam są odniesienia do e-government dokładnie. Planem wykonawczym, to też za chwilę pokażę, jest program zintegrowanej informatyzacji, który też wynika z ustawy o informatyzacji. No, czyli jakby i są umocowania. I są te trzy osie. Rozwój infrastruktury, to jest jako must przyjęte, tylko że tego nie da się zrobić bez współpracy z dostawcami. Tak? Czyli my jesteśmy bardzo otwarci na wysłuchanie i organizujemy spotkania z vendorami, nie z integratorami, z vendorami, żeby się zorientować, co jest na polskim rynku dostępne i co można właśnie zachęcać, czy w ramach dialogu technicznego, czy w S I W S-ów, żeby było uwzględniane. Drugi element to jest rozwój kompetencji. No tak jak powiedziałem, bez tego tak możemy mieć narzędzia, możemy mieć świetny nożyk szwajcarski, ale jak nie zbadamy go, nie wiemy co użyć, albo co gorsza otworzymy wszystkie narzędzia naraz, no to krzywdę sobie raczej zrobimy niż coś pożytecznego. I element rozwoju usług, który to są te strategie założone user-centric, stąd jest współpraca z interesariuszami, ale dla nas ciekawym odkryciem dla mnie było, że nie jest bezpośrednim interesariuszem przedsiębiorca, tylko urzędnik, bo to urzędnik obsługuje tego przedsiębiorcę. Tak? Więc to było ta, taka ciekawe zjawisko, że, że, że tak naprawdę dostarczamy narzędzia dla urzędników, żeby oni lepiej świadczyli swoje usługi na, na rzecz przedsiębiorców, a nie cały czas zmuszanie przedsiębiorców czy obywateli, żeby wypełniali jakieś formularze, jak oni tylko dwa razy do roku potrzebują z tego skorzystać. No i zaznaczyłem ważny element, rozwój bezpieczeństwa. W tym obszarze <clears throat> open source przynosi dla nas duże nadzieje. No, otwartość kodu, możemy go zbadać i mam nadzieję, że któregoś dnia Polska będzie miała własny, no nazwijmy to, powiem system operacyjny, ale nie chodzi nam o system operacyjny dla administracji, właśnie o otwartym kodzie, gdzie będzie można kontrybuować, ale nie, nie chodzi mi tylko o taki, który obsługuje system operacyjny, bo powiedzmy sobie szczerze, urzędnicy Z systemu operacyjnego to może pulpit i zegar korzystają, tak? A reszta to są aplikacje. Tak? Czyli urzędnicy mają konkretne za- zadanie wpisania, w szczególności przetwarzanie informacji, bo to jest robota urzędników, czyli wpływa informacja, jest przetwarzana, wypływa w różnych postaciach, tak? Ustawy, informacja publiczna. Jak Państwo przyjrzycie się modelowo, to właśnie na tym polega praca administracji. Ja porównuję to do bankowości. Bankowość zarządza asetem pieniądz, administracja zarządza asetem obywateli w postaci informacji. Tak? I po to mówiliśmy, dlatego mówiłem o tej ochronie informacji, bo na tym właśnie opiera się zaufanie do, do państwa. Jak wygląda, ten, ten slajd pokazuje, jak z, nasz, z mojej perspektywy wygląda zagadnienie, problem zarządzania portfelem, tak? Bo problem jest w tym, żeby zarządzić portfelem projektów. No i tu są właśnie te siły oddziaływania, czyli z jednej strony jest budżet, który wpływa na technologię, a z drugiej strony jest Komitet Rady Ministrów, który jest takim, taką odnogą Rady Ministrów, która pilnuje regulacji w obszarze informatyzacji. Tak? No, ja bardzo lubię P D C A, więc zawsze to pokazuję, ale żadnego dobrego rozwiązania, ponieważ no, my działamy w granicach i na podstawie prawa. I ja zawsze mówię, że możemy wiedzieć, że chodzenie na lewo jest szkodliwe i dla nas, i dla obywateli, ale jeżeli ustawodawca napisał, że należy chodzić na lewo, to będziemy chodzić na lewo, tak? I na tym polega właśnie stabilność państwa, że transparentność, że wy wiecie z przepisów, w którą stronę będziemy chodzić. Oczywiście może powstać inicjatywa obywatelska, sto tysięcy podpisów, jak się Sejm zgodzi, możemy cho- zacząć chodzić na prawo, albo sami zaproponujemy, że już mamy dosyć chodzenia na, na, na lewo. No ale y, dla Państwa myślę, że ważniejsze jest, żebyście obserwowali dokument P S I P, czyli Program Zintegrowanej Informatyzacji, i również proponowali ewentualne korekty tego dokumentu, bo to jest żyjący dokument. Tak? Na niego oddziaływują oczywiście, zaraz Państwu pokażę te kluczowe procesy, ale pryncypia, ramy interoperacji, ramy interoperacyjności, no i w szczególności misja, wizja i priorytet. Tak? Czyli jakby jest to spójny organizm, który raczej poprzez sprzężenie zwrotne ma, ma podlegać korygowaniu, niż do dwadzieścia dwadzieścia nic nowego nie chcemy wymyślać. Żeby pokazać Państwu, w jakim otoczeniu jako administracja się znajdujemy, tu szybko zarysowałem rozwój strategii informatyzacji. No, najpierw było S O A, tak, czyli efektywność procesowa, ale to wszystko się koncentrowało wewnątrz organizacji, I S O i tak dalej. Tak. Nagle potem administracja do, dostrzegła, że tak naprawdę to, to robimy w ogóle nie dla siebie, dla obywatela. No i pojawiła się strate-, pojawiły się strategie user-centric. Dwie minuty czy dwie sekundy? Dwie minuty. Dobra, przyspieszam.
No i skończyłem. Potem jest user-centric, czyli U X, one stop, one stop shop i strategie takie bardzo zaawansowane Brytyjczycy, ale dlatego, że mają inną strukturę prawa, digital by default, chociaż teraz to forsują w, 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 w komisji i digital only, tu Duńczycy są bardzo zaawansowani, no kazali wszystkim swoim obywatelom tylko elektronicznie się komunikować. Mówimy o tych poziomach, cały czas się kręcimy w administracji wokół interoperacyjności. No i drugi element, który zachęcam oprócz P Z I P-u, żeby Państwo obserwowali i również kontrybuowali, to są pryncypia architektury korporacyjnej. To są jakby nasze ramy funkcjonowania, które w tej chwili są wypracowywane i konsultowane w, w M A K-u. Kolega Michał Bukowski się tym zajmuje, możecie bezpośrednio dołączyć, jak ktoś ma ochotę, on bardzo lubi konsultować do, do, do prac zespołu. Tu zadałem takie pytanie, ponieważ ja osobiście to jest taki nasz trochę wewnętrzny spór, Quo Vadis, jeżeli chodzi o to, co zaprogramowaliśmy w P Z I P-ie i to, co finansowanie nam narzuca, jest to trochę taka zasada konkursowa, to trochę tak jakby negowała podstawowe zasady ekonomii, czyli że pieniądz idzie do pieniądza, więc jak ktoś ma potencjał wytwórczy to i ma pomysł, to uruchomi projekt, ale niekoniecznie on trafi w tą domenę funkcji państwa, którą chcielibyśmy właśnie zasilić. No i to jest taki trochę spór, jak tym pieniądzem i portfelem zarządzać. No tu zostawiam tylko już do Państwa rozważenia quality versus quantity, czy też odwrotnie. I to są kryteria jakościowe, które mi osobiście towarzyszą, jeżeli rozważam, czy, czy dany projekt w portfelu powinien się, się znaleźć i, i, i dlaczego. Tak? I tak powiem, to jest mój, to jest moja matryca dy- dyskusji z kimś, kto chce, chce robić projekt. Misja, wizja i priorytety. Celem jest jednak M A K-u, by państwo jak najlepiej służyło swoim, swoim obywatelom. No i te trzy znowu imperatywy, tak? Impet cyfrowy, społeczeństwo cyfrowe, administracja i otwarty rząd. Proszę pamiętać, że tu chodzi o organizację, technologię, regulację. No i internet i te, telekomunikacja. To zawsze postrzeżecie. Już zbliżam się do, do, do końca. Tu dla Państwa mówiłem o strategiach. Macie Państwo całą mapkę, jak wygląda sfinansowania, podział na, na, te, na, te, na te trzy osie, konkursy, strategie, to można za, zawsze sobie do tego sięgnąć. Polska cyfrowa, o której mówiliśmy, i tu te dwa miliardy euro. No, <laughs> pierwsza oś to jest telekomy, tak? To jest ta infrastruktura. Druga oś tylko dla administracji centralnej, chociaż tam jest podoś dwa dwa właśnie na, na back office'y, czyli też będzie to ogłaszane. No, trzecia oś, kompetencje, chociaż trochę mało. Na szczęście można prze, pomiędzy osiami przesypywać i, i, i mam nadzieję, że, że koledzy z, z ministerstwa również w ogóle na cały program, jak dobrze pójdzie, to, to dosypią, ale To jest tylko wierzchołek góry lodowej. Tak naprawdę, jeżeli chodzi o rozwój Polski, to nie jest tylko centrala, to nie są tylko usługi centralne, to jest rozwój samorządów. Czyli dla nas wa- ważne jest synchronizowanie tego z R P O, czyli regionalnymi programami operacyjnymi, również z programem, który wpływa na kompetencje Power. Już nie wspomnę o, o P O I G, gdzie są inteligentne specjalizacje. No już nie będę mówił, czy jest, czy nie ma I C T, to już dla, dla zainteresowanych. Gwarantuję Państwu, że jest, chociaż nie jest jawnie nazwane. I zostawiam Państwa z tą myślą, która mniej znaczy więcej, oznacza tylko tyle, że jednak mniej usług o większej jakości i wierzę w to, że to jest lepsze niż multum usług, z których nie wiemy, jak skorzystać. Dziękuję serdecznie.